Lepszy Toruń, lepsza Polska.
Idzie pan radny, pan radny dzisiaj będzie pierwszy. Lepszy Toruń, lepsza Polska pyta. Panie radny, dzisiaj pytamy, taki mały teścik, jaki jest najważniejszy punkt dzisiejszych obrad?
Trudno było mi powiedzieć o najważniejszym punkcie, ponieważ są punkty merytoryczne, które są niezwykle istotne, ale są też punkty takie honorowe i dla tych osób, które będziemy dzisiaj honorować, są one równie ważne.
I proszę mi powiedzieć, jaki, w jakiej wysokości w Toruniu mamy um, deficyt?
Deficyt?
Tak, deficyt Rady Miasta, Urzędu Miasta.
E, jesteśmy w trakcie zmian właściwie cały czas planu, więc trudno o tym mówić, w zależności też, czy będzie olsztyńska.
Ale kwotowo, na dzień dzisiejszy jest uchwalony w jakiej kwocie? Może się pan pomylić o dziesięć milionów.
E, nie potrafię tego powiedzieć, bo są... Znaczy, dlaczego mogę się pomylić o ilość milionów? To, tak jak mówię, deficyt jest w ciągłej zmianie, jest to rzecz miękka, więc ona się cały czas zmienia, w zależności czy będzie olsztyńska, czy olsztyńska nie będzie budowana, no to to się okaże, od tego też będzie zależał deficyt, jaki będzie w mieście.
Jasne. Dziękuję. Nie, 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 pani nie ucieka, jesteśmy już. W, w jakiej wysokości mamy deficyt w Toruniu?
Nie, to, to jakiś żart. Ojeny, duży.
Pani radna, a jaki jest najważniejszy punkt dzisiejszych obrad?
Nie, pan sobie nie robi.
Ach, nie ma ważnego punktu, dzięki. Kochani, mamy kolejnego radnego. Muszę. Dzisiaj, bo się uduszę, jedno pytanko. Pan pewnie będzie wiedział, jaki mamy deficyt w Toruniu? W jakiej wysokości?
Deficyt musiałbym, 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 musiałbym sprawdzić.
Poza tym, że jest rekordowy, no mniej więcej. O dziesięć baniek można się pomylić.
Natomiast y, oczywiście tematy toruńskich finansów są znane chyba wszystkim mieszkańcom naszego miasta. Zresztą jesteśmy niestety jednym z najbardziej zadłużonych miast w kraju. Ta sytuacja nie jest.
Dzień dobry, panie radny, jedno pytanko tylko.
Ale to w takich okolicznościach chciałem się przywitać.
Tak, bo tak pytamy. Ja bardzo chętnie, będzie trzęsło, tylko jedno krótkie.
Dzień dobry. Tak.
Jaki jest deficyt Torunia? Dzisiaj takie małe pytanie dla wszystkich radnych. I powiem szczerze, na czterech radnych trzech nie wiedziało.
Ale deficyt jest coraz mniejszy.
Mniej więcej, może się pan pomylić o, może się pan pomylić o, o dziesięć milionów, ale kwotowo.
Będzie, to, będzie coraz... Ale my teraz rozmawiamy, co to jest wywiad? W trakcie...
Tak, takie pytamy wszystkich, no.
Nie no, w takich okolicznościach to ja się nie wypowiadam w ogóle, mamy kilka minut do sesji.
Porozmawiać tak, tak.
Ostatnie krótkie tylko. Jak się panu podobają nowe śmietniki na Starówce?
Nowe śmietniki.
Kosze. I na przystankach.
Szczerze mówiąc, muszę, muszę na przystankach,
Na przystankach i na Starówce, bo są dwa rodzaje.
znaczy na przystankach podobają mi się.
Wie pan, ile one kosztowały?
Znaczy nie, nie,
Milion dwieście tysięcy złotych. Nie uważa pan, że to przesada?
musiałbym sprawdzić.
Milion dwieście tysięcy złotych koszt śmietników razem z montażem.
No rzeczywiście, no zaskoczył mnie pan teraz tym pytaniem. Musiałbym to na pewno, musiałbym to jeszcze sprawdzić.
Słowo, milion dwieście tysięcy.
Na pewno są nieco lepsze niż te, które były poprzednio.
Jeden koszt ten, który stoi na Starówce, sześć tysięcy pięćset, sześć tysięcy czterysta złotych. Jeden.
To rzeczywiście koszty są dosyć duże.